Okej. Za chwilę rozpoczynacie trening, jeden z ostatnich przed waszym startem w półmaratonie Przytoku. Jak nastroje w waszej ekipie przed tym półmaratonem?
No właśnie, jakby dobrze policzyć, to do startu na dystans ponad dwudziestu jeden kilometrów zostały nam cztery treningi. Startujemy w przyszłą sobotę o godzinie dziesiątej. Wtedy wielu debiutantów, kilkudziesięciu ludzi, którzy dwa miesiące temu rozpoczęli przygodę z bieganiem, wyruszą swój pierwszy półmaraton. Tych ludzi można zobaczyć tam. Kiedy zaczynaliśmy dwa miesiące temu, chyba żaden z nich nie był w stanie biec dłużej niż dwadzieścia minut. Teraz są już rasowi biegacze. Oczywiście boją się, ale jestem pewien, że pójdzie im bardzo dobrze.
Taki start w półmaratonie jest dużą przygodą dla kogoś, kto startuje pierwszy raz?
Jest dużym wyzwaniem. To jest taki odległy cel, który każdy początkujący biegacz może sobie na początku postawić, chociaż nie za bardzo wierzy, że jest w stanie przebiec, bo dwadzieścia jeden kilometrów biegnie się około dwóch godzin, ale tak jak to powtarzaliśmy na początku, dziesięć tygodni wystarczy, aby przebiec taki dystans. Udowodniliśmy to w ubiegłym roku, udowodnimy to także teraz.
Mhm. Pewnie już nie da się przygotować do półmaratonu, gdyby ktoś zdecydował się na start teraz, ale wydaje mi się, że warto wspomnieć o pomocy kibiców. Czy kibice powodują, że wyniki na trasie są lepsze? Czy oni powinni się pojawić na tym półmaratonie i was wspierać?
Są takie badania, może niezbyt profesjonalne, ale przygotowywane przez samych biegaczy, którzy udowadniają, że im więcej kibiców, tym więcej, tym szybciej biegacz zwyczajnie biegnie. Ja doskonale wiem, jak to wygląda na moim przykładzie, kiedy ktoś krzyczy biegnij, klaszcze, no, no, czuć tą pozytywną energię, od razu nogi nabierają szybszego tempa i kibice są niezmiernie potrzebni, dlatego tak wielkim zainteresowaniem cieszą się biegi uliczne. W Poznaniu, we Wrocławiu, kiedy przy drogach czekają tysiące, setki kibiców, no to aż chce się biec. Przytok jest niestety biegiem bardzo kameralnym, trasa przebiega przez kilka podzielonogórskich wiosek, no i tych kibiców tam nie będzie za dużo, ale jeśli możecie, mieszkacie w Zielonej Górze, chcecie nas wesprzeć i zobaczyć coś nietypowego, grupę debiutantów, którzy zmierzą się z dystansem dwudziestu jeden kilometrów, no to zapraszamy w przyszłą sobotę do Przytoku.
No właśnie, jak się biega?
Biega się super, ale mam nadzieję, że uda mi się przebiec dwadzieścia jeden kilometrów, bo jak na razie mój rekord to jest dziesięć. Ale wierzę w siebie bardzo mocno i wiele osób we mnie też wierzy. Chociaż w pracy zakładają się, ile przebiegnę.
Mhm, no to w takim razie zapraszamy do Przytoku na półmaraton. Dziękuję wam.
Dzięki.